Zapraszamy na deser, drodzy Państwo, a ja na deser zostawiłem sobie Milenę. A co? Milena, Mil, Milenko droga, no
To może siądziemy. To może siądziemy jakoś tak tutaj grzecznie, z daleka.
dobrze, może siądziemy. Nie omieszkałaś przepytać w swej publikacji wszystkich naszych przedsiębiorców, biznesmenów,
Czyli teraz ja będę miała tutaj wywiad.
ale sama nie odpowiad...
Ze mną, ze mną wywiadu nie zdążyłam zrobić, bo nie było.
Ale sama nie odpowiedziałaś, tak jest, na te dwadzieścia nieprostych pytań.
<laughs> E, Okej.
Dlatego pozwolisz, że teraz cię przepytamy.
Strach się bać i powiem wam, proszę państwa, nie jestem wcale przygotowana, ale z racji na to, że czekamy na deser, ja zostałam tutaj na deser, a więc mam nadzieję, że wybaczycie.
Spontaniczne, spontaniczne odpowiedzi są najlepsze, zwłaszcza te nieprzygotowane, płynące z, pełni, z, z głębi serca i umysłu. To co, możemy zaczynać? Czy chcesz ściągawkę?
Zaczynamy. Nie, <laughs> dam radę.
Okej, lecimy. Moje motto życiowe to dwadzieścia sekund. Żartowałem.
E, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Jestem kobietą z Gór Świętokrzyskich, zawsze promuję te moje rejony. I nieraz z każdego doświadczenia w życiu wynosiłam jakąś tam lekcję życiową. I nawet przy organizacji gali, mimo że wygląda to bardzo glamour i jesteśmy w przepięknym, najstarszym hotelu w Warszawie i jednym z tutaj topowych hoteli, powiem wam, że zorganizowanie tej gali to był no, mega wysiłek. Stąd co nas nie zabije, to nas wzmocni. Idziemy dalej. To takie przesłanie trochę z Gór Świętokrzyskich mojej babci Józefy.
Dzieciństwo nauczyło mnie.
Tego, że w życiu, ja jestem jedną z pięciora, pięciorga rodzeństwa, a więc dzieciństwo nauczyło mnie tego, że żeby być zauważoną, trzeba naprawdę być pracowitym i to przydało mi się głównie w pracy, tak? Że jestem taka bardzo konsekwentna i no tego mnie nauczyło dzieciństwo.
Okej. Moim autorytetem, nie mylić z, z autorem, jest.
Moim autorytetem, mam kilka autorytetów, ale jeżeli chodzi o biznes, moim autorytetem był mój ojciec, mój tato Józef, który nauczył mnie szacunku do ludzi i przede wszystkim do traktowania każdego równo. Czyli po prostu czy jest szoferem, czy jest osobą, która pracuje w firmie, czy zwykłym człowiekiem, który sprząta, traktujemy każdego z szacunkiem. Przede wszystkim dla mnie, mój, mój tato był dla mnie dużym autorytetem.
Czyli wpisujesz się w większość odpowiedzi e, bohaterów twojej publikacji.
Tak.
Kluczem do biznesowego sukcesu jest.
Wytrwałość. Kiedy byłam w Egipcie i miałam wywiad z najbogatszym Egipcjaninem Nagibem Sawirisem, była taka sytuacja, że ten człowiek nie chciał ze mną wykonać wywiadu do magazynu Fortune i próbowałam wieloma metodami dostać się do niego. Dostałam do niego numer telefonu, napisałam mu es em es a, że jestem tak wytrwała jak pan w osiąganiu celu. No i nie weszłam drzwiami, weszłam oknem. Drugiego dnia dostałam z nim wywiad z Nagibem Sawirisem, a więc wytrwałość. Przede wszystkim wytrwałość. Czekałam na ten wywiad pięć miesięcy, spotkałam wszystkie osoby już, które miałam do spotkać z magazynu Fortune i powiem wam, to jest klucz do sukcesu, wytrwałość i cierpliwość.
Nie drzwiami, to oknem. Niektórzy z Państwa mówili też o tym, że jeśli nie oknem, to kominem.
O, to też ciekawe.
Zgadza się? Ja czytałem, ja naprawdę to czytałem, drodzy Państwo. Zachęcam jeszcze raz serdecznie. Gdybym złapał, gdybym złapała złotą rybkę, to...
To prosiłabym o zdrowie dla moich najbliższych, dla moich przyjaciół, no i tak naprawdę dla zdrowia dla wszystkich. Nie lubię patrzeć, jak ludzie cierpią, a więc to tak po kobiecemu trochę. Dalej.
Okej. Kapitalizm nagradza zaradnych, czy zwiększa społeczne nierówność?
I tak, i tak, ale bardziej nagradza zaradnych niż tutaj wprowadza nierówności. Uważam, że jeżeli ktoś jest zdrowy, ma dwie ręce, nogi i jest pracowity, to może osiągnąć wszystko i czy lepi pierogi, czy robi świece, czy jest prezesem ogromnych korporacji, może dać tutaj sobie radę w każdej branży, w której działa.
I tak też w zdecydowanej większości odpowiadali bohaterowie twojej publikacji.
Okay.
Pierwsze pieniądze zarobiłam...
Ucząc dzieci angielskiego.
I tylko tyle?
<laughs> Tak, uczyłam dzieci angielskiego mając dwanaście lat i tato jakoś nie płacił mi za pracę, które mi zlecał, a więc głównie uczyłam dzieciaki angielskiego. To były moje pierwsze zarobione pieniądze.
A wiecie Państwo, że wy podawaliście najczęściej e, dorabiałem na myjni.
Tak.
Zresztą ja też to robiłem, więc cieszę się, że wpisuję się w przedsiębiorczość e, tak sławnych i, e, i wspaniałych ludzi jak Państwo. Moja największa biznesowa wtopa to...
Nie było takiej biznesowej wtopy, dlatego że zawsze kalkuluję ryzyko. I w życiu tutaj, tutaj w pracy i w życiu prywatnym zawsze kalkuluję ryzyko, a więc jestem bardzo ostrożna.
Były sytuacje, kiedy być może projekt wyszedł no, jakoś na, na zero, ale nie było jakiejś wielkiej biznesowej wtopy, bo zawsze planuję wszystkie swoje projekty. Okay.
W zdobywaniu gór ważna jest droga czy wejście na szczyt?
Oczywiście, że droga, bo nawet ta gala to jest początek drogi, to jest jeden z kroków milowych. Kolejnym będzie event we wrześniu, o którym Państwu powiem. I mam plany też międzynarodowe. Mam już plan rozpisany na kilka lat, dosłownie na trzy lata na daną chwilę. I to składa się w całość. Mhm.
Nie zatrudniłabym osoby, która...
Nie zatrudniłabym osoby, która jest leniwa i która nie ma szacunku wobec mnie.
Okej. Granica pomiędzy pracą a pracoholizmem polega na...
No i tu mam ząg, bo ja jestem pracoholiczką, a więc <laughs> ja nie jestem w stanie sobie na dzień dzisiejszy tej linii wyznaczyć. Być może to jest moment, kiedy, kiedy już czasami jest tak, że, że może chciałabym, a już ciało nie może dalej funkcjonować, tak? Dalej.
Okej. W prowadzeniu biznesu naj, najtrudniejsze jest.
Hmm. Dobór odpowiednich ludzi. Dobór odpowiedniej kadry i dobór ludzi, którym możemy zaufać.
Ja tak się zastanawiam, czy państwo konfrontujecie te odpowiedzi ze swoimi, których udzieliliście w publikacji i czy nie zastanawiacie się właściwie, czy nie byście niektórych nie zmienili, nie odpowiedzielibyście e, inaczej.
<laughs> Okej. Mhm.
Myślę, że będzie jeszcze na to szansa, być może w kolejnej publikacji.
Tak.
Będzie taka, czy?
Będzie, będzie, będzie kolejna publikacja o tym pod koniec gali.
Okej. Bankrutuję. W kieszeni zostaje mi miesięczna krajowa pensja. Zaczynam od...
Hmm. Ciężkie pytanie.
Sama je układałaś. Kogoś pytać to fajnie, co?
<laughs> Jak to być, jak to być trudno po tej drugiej stronie, moi drodzy. Ym, myślę, że zainwestowałabym te środki. Ja zawsze potrafię stworzyć z pomysłu projekt, tak? A więc myślę, że przede wszystkim przeznaczyłabym na inwestycje.
<laughs> Jestem szefem, który?
Który jest wyrozumiały, dobry, ale do czasu. <laughs> Potem zmienia się w takiego szefa tyrana, <laughs> jeżeli ktoś na to zasłuży.
U.
Ale rzadko się to zdarza.
E, byłam z siebie najbardziej dumna, gdy...
Było kilka momentów w moim życiu, kiedy byłam najbardziej dumna. Myślę, że był to moment, kiedy pierwszy raz zorganizowałam forum inwestycyjne dla Izraela w Nowym Jorku, bo jako dziewczyna z Gór Świętokrzyskich no nie byłam taka pewna siebie w tym momencie. I kiedy dostałam się do Akademii Dyplomatycznej, to też było takim momentem, kiedy się tam bardzo cieszyłam, bo było bardzo dużo osób z całego świata i chciało się tam dostać. Tyle.
Okej. Najcenniejsza rada od rodziców, która przypadła mi, przydała mi się w biznesie, to?
Hmm. Może rada biznesowa mojego taty, że ma zawsze biznes wychodzić na plus. A więc podlicz, ile wydasz, ile zarobisz i czy jest na plus. To bardzo prosta rada biznesowa od taty.
I w tej kalkulacji wcale nie musimy operować pieniędzmi, prawda?
Tak.
Bo emocje, satysfakcja to też są bardzo ważne wartości.
Oczywiście, to też jest bardzo ważne.
Mhm, okej. Zjadłabym kolację z... No i teraz rozejrzyj się po sali i powiedz kim.
Właśnie jem kolację z państwem tutaj. <laughs> Jestem i bardzo się cieszę, że, że jesteśmy tutaj z tyloma y, wspaniałymi osobami, ale z kim mogłabym zjeść kolację? Na pewno z kilkoma osobami. Jest, jest, są to osoby z różnych branży. Y, Cenię sobie za pracowitość na przykład Madonnę, która jest mega pracowitą osobą, nie ma fantastycznego głosu, ale jest bardzo pracowita, zdeterminowana i osiągnęła ogromny sukces. Pominę polityków, <laughs> mimo że tutaj nie chodzi mi o, być może Nelson Mandela, tak, dlatego że byłam, podróżując po Afryce, myślę, że z nim chciałabym tutaj przeprowadzić taką rozmowę między nami. I osoba, która już nie żyje, Matka Teresa z Kalkuty, która bardzo dużo przeszła i też bardzo dużo było wie, wiele wokół niej kontrowersji, ale zawsze wokół ludzi sukcesu, ludzi, którzy coś osiągają, są jakieś kontrowersje.
Okej. Przy, przypomnę tylko, że politycy też czasami bywają przedsiębiorczy.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Gdybym rządziła światem, zmieniłabym.
<laughs> Co bym mogła zmienić? Hmm. Powiem tak, zostawię politykom działania polityczne, dlatego że ja będę promowała przedsiębiorczość. Tak, Ja będę promowała inne tutaj polskie firmy, biznesy, a mogę tam być bardziej jako lobby z boku, promujące pewne idee i, i ewentualnie porywające lud- ludzi do idei i do pewnych rzeczy, do zmian. Ale jeżeli chodzi o rządzenie światem, mam nadzieję, że mogłabym powierzyć je w rękę sprawdzonych i dobrych polityków, którzy nie tylko patrzą na na przykład na władzę, tylko chcą faktycznie dokonać zmiany. Tak.
Cieszę się, gdy.
Cieszę się, gdy, gdy widzę, że ludzie są szczęśliwi, uśmiechnięci, jak pan na przykład teraz doktor Ryszard Czarnecki, <laughs> jak tutaj moja piękna gwiazda, która tutaj Edytka siedzi, a więc cieszę się, jeżeli wy się cieszycie i tak naprawdę cieszy mnie bardzo dużo rzeczy i przede wszystkim odnajdywanie szczęścia w małych rzeczach, w małych chwilach.
I ostatnie, drodzy Państwo, pytanie, najważniejsze, ale y, odpowiedź y, musi y, zabrzmieć w trzech punktach, albowiem moje trzy największe pasje w życiu to.
Tak. Muzyka, podróże i ludzie, poznawanie ludzi. Inspirowanie, ale też inspirowanie innych do, do tego, żeby spełniali swoje marzenia. Tyle i aż tyle. Dziękuję bardzo.
I tym sposobem, drodzy Państwo, przebrnęliśmy przez serię pytań. Nie wiem jak Państwu, ale mi się podobało, jestem zainspirowany. Chciałem Państwu serdecznie podziękować, Tobie, Mileno, również i przede wszystkim jeszcze raz serdecznie pogratulować i już nie mogę się doczekać kolejnej edycji.
Dziękuję. Ja też dziękuję. Edycji.